Jesteśmy tu dzisiaj w Robloxie i musimy dzisiaj wybierać zjeżdżalnię. Zobaczcie, tu stoi jakiś gość y, w kombinezonie mm, i on tu każe nam wejść w portal. Ja nie wiem, czy ja mam to zrobić, ale jak wy zostawicie łapkę w górę i suba, to ja po prostu no wejdę tu. Dobra, no. To wchodzimy i... O, nigdzie się nie tepnęliśmy. A, no. Hot dog czy cheeseburger? Ja chyba wolę cheeseburgera z maka takiego. No, Maczek ma dobre cheeseburgery. Ej, ja się zaklinowałem, ratunku? Co się stało? Dobra, nie wiem. Wchodzimy do tej zjeżdżalni. Jest! Jest! W ogóle został przetłumaczony gorący pies. Jezus, tu są jakieś backroomsy. Tu? Czy gdzie? A, tu? Nie, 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 tu nie ma przejścia. Tu jest przejście, w konia nas zrobili, dobra. Chyba, nie. Ej, a tam jest! Tu jest jakaś smoła! Tu jest jakaś smoła, ale ja... Ale zobacz sam, jak skacze gumiś Jan. Dobra, no. Która jest bardziej zabawna? Zjeżdżalnia wodna, kolejka górska. Ja chyba kolejkę górską wolę. O, o! Chyba źle wybrałem? Ej, to jestem drugi ja! Jezus Maria, ja się sam gonię! Nie, dlaczego? Jezu, jakie to ryjebanie! Zabiłem się sam? Aha, świetnie. Aha, padłem w tych oparach tu trujących, czy w tej smole na ziemi? Czy in, ja się z tym za bardzo nie zgadzam, ale dobra. O, tu widaj w ogóle jest. Widaj. Dobra, lecimy. Dobra, teraz. Jezu! Co tu jest? Tu bym, myślałem, że to jest wybieranie zjeżdżalni, nie parkour, a ja w parkury nie jestem najlepszy. Żartowałem! Teraz odsłaniam swój prawdziwy wizerunek i maskę zdejmuję i w ogóle no wszystko i jestem tak naprawdę mistrz parkouru! A tak na serio jestem ciamajda i spadłem z prostej drabinki. Dobra, idziemy. O! Android czy iPhone? Ja mam Androida, Motorola. Chyba to jest Android też, tak? No mam taką nadzieję. No nie no, ja chyba bym wolał Androida. Among Us! Jezus, Among Us! Among Us Impostor! Jezus, on mnie rozwalił. Nie, jak to ryjebanie. Nie, ja się nie zgadzałem chyba na parkour od nowa, wiecie? Drodzy państwo z telewizji i z T V N-u. Wchodzimy, dobra, na górze. Yy, dobra, to musimy wybrać niestety iPhone'a. O. I lecimy, i lecimy, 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 lecimy.
Jezus, co tam jest jakiś straszny obrazek? Na ścianie, Jezus, wyłożyłem się. Zobaczcie, tam jakieś słoneczko. Ktoś tu grał w kółko i krzyczy. Kamon jestem. Dobra, no. Przechodzimy. Hyc, hyc. O, tu jest jakieś wejście. Y, tu do ulubionych? Nie. Dobra. Najlepszy rodzaj bekonu. Czyli chipsy, czyli chrupiący chyba tak. Ja chyba wybiorę ten chipsy. No i... Jest! A to jest jakiś obrazek jakiegoś Einsteina? Nie no, żartuję, to nie jest Einstein. To mi przypomina tego profesora z Kaczora Donalda, wiecie. Była ta kreskówka taka, że... No wiecie, ten profesor, jak on tam, no nie wiem, no. No zna, wiecie o co mi chodzi. Jezus, myślę, że tu jakiś kwas będzie na mnie czekał. Które straszniejsze węże, pająki? Zdecydowanie pająki. Proszę, dobrze. Jest! O, tu wyżej teraz? Chyba że mnie znowu w konia zrobią. O, tu? Nie, znowu ta smoła. Dobra, teraz przeskakuję. Dodatkowy palec chyba wolałbym u ręki, bo jest bardziej użytkowy wtedy. U stopy to najwyżej by trzeba było nosić większe skarpetki. Jest! Brawo! W ogóle zostało przetłumaczone dodatkowy palec, dodatkowy palec. Czy by... No wiecie co, widzowie? Chyba bym wybrał dodatkowy palec z dodatkowego palca i dodatkowego palca. Może jednak dodatkowy palec bym wybrał? Nie wiem, dobra, no. Jak teraz tego nie przeskoczę, to usuwam swój świat Słonlandia w Minecrafcie. Jezus, to było stresujące i frustrujące trochę. Dobra, znaczy co? Dobra. Który by było lepszy? Deszcz marshmallow czy deszcz Skittles? No oczywiście, że deszcz marshmallow. Ja bym se piekł wtedy te pianki w ognisku. Jezus! Czyli chyba niedobrze, bo spadłem do Voida pod mapę. Jakie tu są rozległe backroomsy, no. I hopsa, i na mopsa. Dobra, idziemy. Czyli Skittlesy. Ja bym się z tym nie zgodził, bo lubię se piec pianki. Co prawda kiedyś... Jezus, tu jest jakieś krzesło biurowe. Dobra, idziemy. Co prawda jak kiedyś w domu se smażyłem pianki na palniku gazowym, to mi odprysnął kawałek gorący na rękę i miałem bąbelek i bolało, ale... Ale no tak, bo tu gdzie wolisz mieszkać? Jaskinia, domek na drzewie. No domek na drzewie. Myślę, że każdy, z, który się urodził po epoce kamienia łupanego tam, to by wybrał domek na drzewie. O, jest! Jaskinia, dziupi! Dobrze, nieważne jakie dziupi. O, tu... Nie, tu jest znowu jakiś kwas, dobra. Hyc, hyc. Nie!
Dobrze, że teraz się nie założyłem o Słońlandię, bo bym wtedy musiał usunąć i pociepać ten świat. Znaczy co, pociepać? Nie, ja kiedyś się nie pytajcie, po co w Minecrafcie zmieniałem język na śląski. I tam jak chciałem, jak był napis usuń świat, to było pociep. Nie, to było przerażające uczucie. Znaczy nie wywaliłbym Słońlandii, tylko tak patrzyłem, jak po śląsku jest. Czy kiedykolwiek wybrał swój nos? Co to znaczy wybrałeś swój nos? Tak, ja chcę mieć nos, a raczej trąbę. Słoń bez trąby to nie, to, to nie słoń. Co to za, za w ogóle za sus pytanie było? Czy wolisz swój nos? Wy widzowie wolicie swój nos, czy nie wolicie swojego nosa? Jezus, jak to brzmi? Nie, wyłożyłem się. Hop, hop, hop. Ci! Nie, nie udało się. Dobra, idziemy po raz kolejny, proszę. Czyp. Nie! Znaczy, kurczę blade, jak smutno mi. Dobra, idziemy. No. Nie! Po prostu ja nie chcę. Dobra. Ten parkour jest jakiś niemożliwy do... Jest! Jest! Teraz nie mogę źle wybrać. Jabłka czy pomarańcze? Dobra, wybiorę pomarańcze. Chyba. Proszę, niech nie będzie winda! No właśnie! I będę od nowa musiał ten parkour chyba robić. Co to jest? Jezus, co to jest? <laughs> Czy to The Rock? Jezus Maria. <laughs> Zawału prawie dostałem. Nie, ale to oznacza, że parkour muszę robić. Znowu nie! Dobra, hopsamy. Nie! Dobra. Y idziemy dalej. Tu teraz trzeba wybrać jabłka, bo trafiliśmy do windy i nos rozwalił nas The Rock. No i musimy teraz iść tam. Y, dobra. Y, przez tą dziurkę. Hyc, hyc, tu może. Ojej, chyba się zgubiłem. A dobra, tam. Tam, chyba że to nie będzie. Tam to się wścieknę. Chyba że jest tam, to się nie wściekam. Chyba tam, bo dali parkour. Chyba że dali dla zmyłki parkour, żeby myśleć, że dobrze, a później będzie niespodzianka, słoniu, pusta ściana. Nie, są! Którą wolisz być? Najmłodsze rodzeństwo czy najstarsze rodzeństwo? Ja wolę być młodszy i takim jestem. Mam starszą siostrę, moja starsza siostra ma na imię Maja. No. A więc fajnie, no. Zawsze jak... No i pamiętam, że zawsze rodzice mi kupowali więcej prezentów. Dobra, nieważne, Jezus, jaki ja wam przykład daję, widzowie. Dobra, nie. Ma- jako materialista, dobra, nieważne.
Idziemy tu, dobra, kolejne. Którą wolisz być? Naprawdę szybko, naprawdę silny. Szybko! Będę wtedy zasuwał jak Sonic będzie. Gaz, gaz, gaz. Jest, Jupi! Dobra, idziemy. Teraz tu pod górkę. Pod górkę jak na Kasprowy Wierch. No idziemy. O, tu okienko. Hop, hyc. Która pogoda lepsza? Gorący, zimny. Nie wiem, ja lubię zimno. Dobra, ale pewnie ludzie wybiorą gorąco, więc ja skaczę do gorąca. Nie! Nie, nie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Co to jest Squid Game jakiś? To szkło mnie zmiażdży w tej... No, wiedziałem. To szkło mnie zmiażdżyło w tej windzie. Dobra, idziemy dalej. Te zjeżdżalnie się nie kończą. Czy to w ogóle, widzowie, ma kiedyś koniec? Dobra, to zimny skaczemy. Jezus, nie. Dobra, gdzie jest wyjście? A tam, dobra, skitrało się. Nie zauważyłem. Tu, o, tu, no. Nie, tu znowu jakiś parkour nędzny jest. No wiecie, to jest nędzny parkour, bo zobaczcie jaką... Ja jestem Jezus! A jak tu przejść, tak przepraszam? Tu przecież jest dziura na pięć kilometrów. <laughs> Przecież tego się nie da fizycznie przejść. Dobra, idziemy chyba, że tu jakoś. Hyc. A, bo tu, tu było. A ja się dziwię, że dziury na pięć kilometrów przeskoczyć nie mogę. X D. Dobra. Wolisz być najzabawniejszy na świecie, najmądrzejszy tam. Chyba najzabawniejszy. Ja już jestem wystarczająco mądry. No ja pier... papier oczywiście, bo nie używamy wulgaryzmów. Pamiętajcie, co? Gratulation. <laughs> Wiedziałem, skąd ja wiedziałem, że to jest pułapka. Na pewno nie z doświadczenia, że wszystkie błędne odpowiedzi, jak kończyłem w windzie, to były pułapki. <laughs> Jezu. Dobra, idziemy. Hop, hop. Hyc. Hyc. Teraz tutaj. Jezus, bym spadł. Hyc. I tu hyc. I tu hyc. I tu hyc. I tu, do najmądrzejszego. Ale mi to jest niepotrzebne, ja już jestem mega mądry, no. O, tutaj jakieś kolejne wejście jest. Tu jakiś kaftan jest, dobra, nie, to ta, ta, ten sam gość, co był na początku. Teraz jesteśmy na jakimś basenie. To tu najlepsza złota rybka. Yy, a tu chyba bąbelkowe oko. Najlepsza to Darwin Watterson z Niesamowitego Świata Gumballa. Nie.
Jezus, to jest SpongeBob! Ja pierniczę, to jest... <laughs> Ja, ja się będę tego bał w snach! <laughs> To coś mnie będzie nękać. Dobra, nie. Idziemy. Idziemy, dobra, to może... Kometa. Idziemy do komety. No, zobaczymy, może... Może dobrze. O, dobrze, no. Najlepsze lody. Wanilia, truskawka to trochę wygląda jak kufelek piwa. Znaczy, znaczy no, najlepsze lody to dla mnie truskawka. Pewnie będzie źle, ale ja głosuję tak jak według mojego uznania. No wiedziałem, że będzie. I co teraz mnie czeka? Jezus! Dlaczego Ronald McDonald mnie... A co jak stanę z tyłu gostku? A, <clears throat> on mnie zabił jakąś telepatią. <clears throat> Ponieważ ja stałem za nim. O, tu trzeba się zmoczyć w baseniku. Dobra, to wanilia. Chyba że czekolada, to wtedy się zdziwię. Ja nie lubię akurat czekoladowych. No znowu winda. No znowu po prostu ja nie wierzę, no. No, ludzie, no. A, zimno jest. A, i się zamarzłem w tej windzie, jak fajnie, wiecie? Czy jednak czekolada? Czekolada. Y, tu się nada kolejna lama. Dobra, <laughs> nieważne, Jezus, lamą to ja jestem, bo dwa razy odpadłem, no. O, brawo, ja, gratulation station. O, idziemy dalej. Idziemy dalej. Skręcamy teraz tu. Lepszy fikcyjny robot. No oczywiście, że Freddy Fa... Fazbear, Jezus, ja popływałem w basenie. No oczywiście, że Freddy Fazbear. Freddy Fazbear, Freddy, Freddy Fazbear. O, tu ktoś uciekł, jak fajnie. Zwiał z backroomsów. Ja jeszcze nie zwiałem. Jezus, tu jest skok z gigantyczny. A, tam są schody, ale schody są dla normików. I trzy, dwa, jeden. Jej, Jupi, najlepszy, najbardziej bezużyteczny klucz. E, dobra, nie wiem, F dwanaście? Ja się nie znam na tym jakby. Pewnie winda, no właśnie, wiedziałem. O, a jak się schowam tu, laleczko moja, ty? Ona też używała jakiejś telepatii i zabiła mnie przez ścianę. O, o, problem. Dobra. To może... Pause break? Nie. Tak, może? Nie wiem. No znowu winda, no ja rzecz nie mogę, no. Dobra, no. Ciekawe co teraz. A, Jezu, to jest jakieś U F O tam. U F O też zabija za pomocą telepatii, ponieważ mnie tam nie było jakby w zasięgu jego lasera potężnego. Dobra, idziemy.
Tu jedna. Ale by było, jakby tu też była winda, to wtedy bym napisał do Robloxa, że ja mam wszystkie te. Bym ich pozwał na zawsze. Dobra, nieważne, nie, żartuję, nie pozywamy Robloxika. Nie, żartuję, no. Najgorsza rzecz, Jezus, mi się niedobrze aż robi. O, tutaj błąd? Chyba błąd to popełniliście w tłumaczeniu. Włosy chyba, czy... Forma? Dobra, włosy, ja chcę... E, fu, już sobie wyobrażam taką kanapeczkę z włosikami. Że jecie sobie romantyczną kolacyjkę i włoski, Jezus Maria. Co się stało? A, smoczek, fajnie. I smoczek spalił całą windę wraz ze mną. A nie, nie spalił. A, jednak spalił. O, ja jeszcze się palę, jak fajnie, no. Na szczęście mogę się ugasić w wodzie, tak samo jak mogę ugasić i ciebie. Dobra, nieważne. To może ta forma? Co to jest w ogóle ta forma? Może, może to? No znowu winda, no ja żeż papier, japier. A, T-Rex mnie zeżarł. Z, zeżarł, jak fajnie, jak śmiesznie. Dobra, to idziemy, ja już się zdenerwowałem aż, no. No żeż kurde bele, naprawdę mucha jest taka wstrętna, muchę to sobie odgarniesz, a jakby takie włoski się przylepiły tam, fu. Dobra, chyba schodzimy tam, o, tam są jakieś zjeżdżalnie w górę? Dokąd one prowadzą, nie wiem, dobra. To miejsce jest trochę przerażające. O, jedziemy, ła, na tyłek, dobra. Najgorsza rzecz, którą można wdepnąć boso, pszczoła, pszczoła. Albo klocek Lego. Nie, klocki Lego bolą bardziej. Ja kiedyś, no nie nogą, ale ręką naleciałem na pszczołę, wiedziałem. No. Bo tam było na obrazku najpierw gniazdo pszczół, a chyba, umówmy się, gniazdo pszczół jest gorsze niż klocek Lego. A bardziej nie samo gniazdo, a lokatorzy tego gniazda, którzy mogą ci zrobić ze stópki taką ze trzy razy większą. <laughs> Najlepszy instrument. Gitara, gitara, gitara! O je! Dobra, nieważne, Jezus, jak ja piszczę. Dobra, jedziemy, winda pewnie... Nie, no ja wiedziałem, że będzie winda, dobra. A, Huggy Wuggy będzie? O, hello! A, aha, fajnie. <laughs> Dobra, to pianino. Chyba że kalafiory. Znaczy, co? Jakie kalafiory? Pe- perkusja chciałem powiedzieć. <laughs> Dżupi! Dobra, idziemy. Hmm. <clears throat> Płyniemy. Jaki ja mam tyłeczek. Dobra, nie, nie patrzymy mi się w tyłeczek. Proszę, nie.
Potwory, zombiaki, wilkołaki. Chyba wilkołaki. Chociaż to takie przerośnięte wilczki tylko. No winda wieś, wi, winda, winda. Co to jest? Jezus, to jest jakiś skibidi toilet. <laughs> Nie, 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 pro... Proszę. A, on mnie zadźgał tą przepychaczką. Dobra, idziemy dalej. To zombie czy wampiry? Dobra, zombie bierzemy. No i co? Jupi! Dobra, idziemy dalej. O, tu są takie trzy dziury w ścianie jakby po zjeżdżalniach. O, tu są fajniejszy rekin. Ten chyba mega mode jakiś ten, tak. Aha, winda, świetnie. To ten mega mouth, nie. Ten... Jestem bezpieczny, jak nie wyjdę z tej windy. Aha, fajnie, rozlał mi się ekran. Ej, a to tylko w Robloxie jest? Ej, monitor mi się... A, dobra, uf, na szczęście. <laughs> Nie no, wiedziałem, że w Robloxie. Jak nie, to bym zmieszał tego twórcę tej gry z odchodami pisarzem i zepsuł monitor, ale dobra. Wielka biała. Ten może? <clears throat> Proszę, niech to będzie to, proszę, niech to będzie to. Jupi! O, tu są jakieś jacuzzi, jacuzzi, jacuzzi. A gdzie są zjeżdżalnie? Ja, bo ja nie chcę jacuzzi, ja chcę zjeżdżalnię. Chyba że tu? Yy, a, tu! A nie, tu jest wylot. Upsi. Gdzie mam iść jakby? W którą stronę? Gdzie ja mam się udać, żeby zacząć swoje życie od nowa? Dobra, idziemy tam. A tu! Najlepszy rodzaj lodu do napojów. Kostka, jaki półksiężyc? Kto w ogóle się bawi w takie pierdy, że jakiś półksiężyc robi? Albo stożek, jeszcze gorzej. Kto się bawi w takie rzeczy? Ja se kostki lodu wsypuję, no wiedziałem. O, wyjście, wyjście, chyba już, w końcu. <clears throat> Po latach eksplola-, eksploracji. Ej, ubrałem jakiś kombinezon pod moją koszulkę, jak fajnie, no. Co tu jest? Jakieś, tu są jeszcze chyba jakieś większe backroomsy. Dobra, idziemy po tych szafach, cokolwiek to jest. Dobra, nie, bo wolniej mi to idzie. Najlepsza zabawka Popit. Jezus, tu co masz cztery do wyboru. Dobra, to może T-Rex? Nie wiem, strzelam. Aha, winda, fajnie. Yy, fajnie, fajnie, zwiedzam Roblox, nie przestaję.
Aha, eksplodował telefon, fajnie. To tak samo jak eksploduje mój telefon, jak przegrywam w Brawl Stars, to też tak eksploduje, dobra no. Ale to już bardziej z mojej winy. Znowu winda, fajnie. No, nie wiem, czy w tym odcinku uda nam się to uciec. Co tu jakiś Grinch będzie? Ej, ja przewidziałem, to jest Grinch. I co? A, on lezie do mnie. Aha, rozwalił mnie Grinch, fajnie. Myślałem, że ty tylko prezenty niszczysz i takie tam. Co i tak jest bardzo niemiłe, panie Grinchu. Dobra, idziemy do jednorożca. No nie no! Nie no, nie no, no nie no, no nie no, no nie no, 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 no. Pociąg na mnie jedzie, o, o, pociąg! A, on wjechał do tej windy, fajnie. To tęcza? Nie wiem. Nie! W końcu, za ostatnie... Najlepsze frytki. Chyba miało być najlepsze chipsy. Dobra, Cheetos weźmy, albo... Dobra, Doritos chyba. Nie wiem. Dobra, le lecę w Doritosy i oczywiście winda. Hmm. A, Piggy, fajnie. Cześć, Piggy. Cześć, Piggy. Piggy, zaprzyjaźnijmy się, stop. Chodziłaś ze mną do klasy. Pamiętasz tą wycieczkę do Luna Parku? Eee, Dobra, nieważne, Jezus. Jezus, jaki ja mam głos, dobra. O, ja pierniczę, walnąłem się w gardło mocno. Mam nadzieję, że się nie uduszę. Nie no, żartuję, żyję. Żyję, to był tylko taki nieśmieszny żarcik, widzowie. Dobra, to to Tostitos? Nie. Nie wierzę, bo powinny być Lay's. Ej, są, dobrze, tylko padłem niestety. Najlepsza miniaturka YouTube wygenerowana przez A I. Ha? O! A! <laughs> Nie, ta ostatnia jest chyba moim faworytem. Aha, fajnie. To sobie pofaworytowałem. Co to, grób jest jakiś? Było słychać chlup, chlup, chlup. Ty zombiaku, ty niedobry, czemuś naszczał na mój grób? Jezus Maria, co ja gadam. Nie, i mnie pokonali z kilometra. <laughs> Dobra, to może to. Aha, znowu winda, fajnie. Ej, czy to... Ej, Siren Head! Siren Head! Siren Head! Ten jego dźwięk głupi, dobra, to może to? Aha, bardzo fajnie. Co ty robisz, gostku, tam?
Co? Aha, bardzo fajnie. <laughs> Czy on był takim kamikadze? No. Mm. Dobra, więc myślę, że jeszcze ten ostatni wybór da mi w tym odcinku to na tyle, chyba że będzie już wyjście. To w... No. To jeszcze ostatnią spróbujemy teraz zrobić. Jak teraz źle trafię, to zakończymy odcinek i w nas... I będzie part dwa. Ja sobie dojdę do tego momentu, tu gdzie jestem aktualnie. I wam nagram y, jakby od tego miejsca, no. O, czyżby wyjście? Czyżby wyjście? Czyżby wyjście? Jednak chyba ukończymy, a nie, nie ukończymy. Najlepsza postać ze Squid Game, ja nie znam w ogóle ich, yy, tak szczerze, dobra, idziemy do tego. Pewnie winda będzie, no wiedziałem. I jeszcze sprawdzę, co mnie rozwali w tej windzie i kończymy ten odcinek. A, jakaś ściana? I coś wybuchnie na tej ścianie? Jezus, co to jest za jakiś czajnik maszerujący? <laughs> No. Jak ja powiem Karinie po tym odcinku, że w Robloxie umarłem przez maszerujący czajnik, który rozwalił ścianę koło mnie, to nie wiem, co ona pomyśli, co ja brałem. Y, oczywiście brałem żelki, Kubuś, Haribo, znaczy co, dobra, nieważne, Jezus, co ja już gadam, dobra, no. To pa, cześć, siema, yy, <laughs> to cześć, siema i pa.